Trzy imprezy na trzecim miejscu, ale naj, najbliżej rzucał pan na
W Zurichu. Dla, dlaczego? Tam pogoda była, czy jak to wyglądało?
Yy, tak, to był bardzo specyficzny konkurs. Ja przed Zurychem jechałem, nie chciałem tego mówić głośno w, w mediach, bo wiadomo, z, z, z takim przechwalaniem się różnie wychodzi, później się jedzie i nie wchodzi się do finału, albo inny wypadek przy pracy i jest trochę zawód. Ja byłem bardzo mocny przed Zurychem, ogólnie rzuciłem na treningu sześćdziesiąt sześć i pół metra dzień przed, dzień przed wylotem do Zurychu, także wiedziałem, że jadę tam powalczyć o, o, o ten medal, e, chociaż tych, tych chętnych było powiedzmy pięciu. Tak, pięć, obstawiałem, że pięć sześć osób będzie walczyło o ten medal. Jednak warunki, późna pora, czternaście stopni tylko, zmienne wiatry, a wiatr jest przy rzucie dyskiem ważny, czasami pomaga uzyskiwać lepsze wyniki, czasami przeszkadza, jak jest odwrotny. Cały czas przesuwanie w tych call roomach, cały konkurs został przesunięty o godzinę, godzinę dwadzieścia, więc cała rozgrzewka się wydłuża. To było takie rozwlekanie, później jeszcze padał taki deszcz i koło było śliskie i każdy czuł się niepewnie, więc, więc to wszystko złożyło się na to, że nikt tam nie rzucił tak naprawdę daleko. Rozmawiałem z Robertem Hartingiem, on tam chciał rzucić sześćdziesiąt dziewięć metrów, pod siedemdziesiąt nawet, rzucił tylko sześćdziesiąt sześć. Gerd Kanter to samo, Piotrek też miał inne plany na ten konkurs, wyszło jak wyszło, ale liczą się medale, a nie wyniki na tych imprezach.
A jak wygląda
Trzy imprezy na trzecim miejscu, ale naj, najbliżej rzucał pan na
w Zurichu? Dla, dlaczego? Tam pogoda była, czy jak to wyglądało?
Yy, tak, to był bardzo specyficzny konkurs. Ja przed Zurychem jechałem, nie chciałem tego mówić głośno w, w mediach, bo wiadomo, z, z, z takim przechwalaniem się różnie wychodzi, później się jedzie i nie wchodzi się do finału, albo inny wypadek przy pracy i jest trochę zawód. Ja byłem bardzo mocny przed Zurychem, ogólnie rzuciłem na treningu sześćdziesiąt sześć i pół metra dzień przed, dzień przed wylotem do Zurychu, także wiedziałem, że jadę tam powalczyć o, o, o ten medal, e, chociaż tych, tych chętnych było powiedzmy pięciu. Tak, pięć, obstawiałem, że pięć sześć osób będzie walczyło o ten medal. Jednak warunki, późna pora, czternaście stopni tylko, zmienne wiatry, a wiatr jest przy rzucie dyskiem ważny, czasami pomaga uzyskiwać lepsze wyniki, czasami przeszkadza, jak jest odwrotny. Cały czas przesuwanie w tych call roomach, cały konkurs został przesunięty o godzinę, godzinę dwadzieścia, więc cała rozgrzewka się wydłuża. To było takie rozwlekanie, później jeszcze padał taki deszcz i koło było śliskie i każdy czuł się niepewnie, więc, więc to wszystko złożyło się na to, że nikt tam nie rzucił tak naprawdę daleko. Rozmawiałem z Robertem Hartingiem, on tam chciał rzucić sześćdziesiąt dziewięć metrów, pod siedemdziesiąt nawet, rzucił tylko sześćdziesiąt sześć. Gerd Kanter to samo, Piotrek też miał inne plany na ten konkurs, wyszło jak wyszło, ale liczą się medale, a nie wyniki na tych imprezach.
A jak wygląda? Jeszcze jedno, bo tu pana chwalą przed startem. Jakie są pana, według pana najlepsze atuty? To jest głowa, czy to jest coś innego?
Yy, to znaczy atuty, no myślę, że to wszystko się wypracowuje w, podczas wielu lat treningu. No, na pewno, na pewno mam dobre warunki fizyczne, e, na pewno to mi pomaga.
Mhm.
Mam bardzo mocne uderzenie e, górą, że tak powiem, górnymi częściami ciała.
Mhm.
Jeszcze nad nogami muszę pracować, bo ta, bo ta technika nie jest jeszcze w stu procentach przeze mnie opanowana.
Jest, jest, jest jeszcze parę rzeczy, których mogę poprawić, także, także no głowa się wzmacnia wraz z wiekiem i wraz z obyciem się, obyć dokładnie, wraz z obyciem się na tych zawodach, także, także mam nadzieję, że teraz już tylko będzie lepiej i nigdy mnie nie zawiedzie.
Mhm. I technika też. Na koniec, niech pan powie trochę o tej pracy z trenerem. To, to był dobry krok przeniesienia się do Aleksandrowa, czy, czy bo to jest Łęczyce, tak?
Yy, to znaczy, znaczy, jeżeli chodzi o przeniesienie się do klubu, to zrobiłem dobry krok, ponieważ w Łęczycy nie było dla mnie niestety funduszy, żeby się utrzymać, a w Aleksandrowie Łódzkim takie fundusze pan burmistrz dla mnie znalazł, także zapewniło mi to na pewno stabilizację taką, że nie musiałem myśleć o tych pieniążkach, a to jest bardzo ważne, bo, bo był taki okres, że po prostu nie miałem z czego żyć, no i nie ma co tu dużo ukrywać, no.
Mhm. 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 No tak.
Trzeba, trzeba było pomyśleć o sobie i, i fajnie to wszystko się ułożyło i cieszę się, że mogę teraz reprezentować Aleksandrów Łódzki.
I współpraca z trenerem też.
Tak, tak, tak jest.
<laughs> Dobrze.
Dziękujemy.
Dobra, dziękujemy.